Co mi jest? Słabo mi.
Wilhelm! Wilhelm! Ktoś go otruł! Pomożecie uratować mi mojego męża? Prawdopodobnie ktoś go otruł. A wy pomożecie mi uratować mojego męża? Proszę, pomóżcie. Prawdopodobnie ktoś go otruł. Marek 13 szczęśliwy. Oczywiście, że szczęśliwa. Dream Team. Dream Team. Ze Świdnicy.
Szanowni Państwo, możecie już wreszcie ruszyć na trasę do gry i spróbować uratować Wilhelma Grapowa, który, jak wiecie, wczoraj wieczorem został otruty. Bez tego wesele koparki zegara się nie odbędzie. Wilhelm, co jest?
Oddajmy dworzec! Oddajmy dworzec!
No to start!
Musimy ocalić dworzec!
Oddajmy dworzec! Oddajmy dworzec!
Powodzenia! Stop, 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 proszę się zatrzymać.
Naprawdę ja nic nie wiem!
Dowieziemy cię wszędzie, nawet za świat. No, dajesz! Szybko!
O, już jest jedna sprawa, tutaj jakoś była krótsza, prawda, droga.
Wiedziała właśnie, to jest najgorsze. Dobra. Dworzec, budynek. Budynek, tak?
No, pozdrawiam wszystkich uczestników, jest świetna zabawa, zapraszam, więc jak ktoś myśli, że to będą jakieś nudy, zwykłe chodzenie, wcale nie. Można świetnie się pobawić, zintegrować się, no jest super.
A w tym samym miejscu, w którym otruto Krapowa, w tej kawiarni, myśmy widziały Belfegora, który tak tankował olej napędowy, że aż szyna mięknie.
Ale słuchajcie, naprawdę, masakra, masakra.
Po prostu no, masakra jakaś, nie? I później siedział, tankował, tankował, tankował i wylazł.
No wytoczył się z tej kawiarni całej.
Proponuję sprawdzić ten trop, bo to jest lekko podejrzane. Tyle. To może refren!
Do pociągu byle jakiego.
Uuu.
Nie, wystarczy tylko wybiec z domu. Wsiądź do pociągu byle jakiego. Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet. Ściskają w ręku kamyk zielony. Patrzę, jak wszystko zostaje w tyle.
Szaleństwo! Brawo, brawo! Niesamowite!
Dobra, klucze rozłożone, jedziemy.
Teraz
Szkoda, że nie mogę dać więcej niż 3 punkty. Nie no, to już się udało klucze. No.
Raz, dwa, trzy. Zaczynasz, bo nie masz czarną koszulkę.
Wskazówki mamy tak, że Belfedor, tak? Dobrze mówię? Wymieniam?
Tak jest.
Ma niepotwierdzone alibi, czyli mówi, że był z dwoma osobami, z którymi tak naprawdę nie był, bo te dwie osoby spotkaliśmy.
Rzuca się węgiel. Uwaga, wszystko jest gotowe, butelka pięknie dymi. Ja ją teraz zakręcę, a co wrażliwsze osoby mogą zatkać uszy.
Jesteście gotowi na finał? Jesteście gotowi na finał? Ja nie słyszę. Jesteście? Cudownie.
Jest Piotr Jakubczyk, jest Piotr Jakubczyk, zwycięzca aplikacji na Facebooku. Sama Puchawka wręczy wam nagrody.
No i przyszedł ten wielki moment, żeby poznać tą jedyną i najlepszą dzisiaj drużynę. Drużynę, która najlepiej uzasadniła swoją odpowiedź, która bezbłędnie odgadła, kto stał za otruciem Wilhelma Grabowa. Kto, to dowiemy się już za parę chwil. A drużyna nazywa się Tęczowe Kucyki. Zapraszamy Tęczowe Kucyki!
Najciekawsza jak dla mnie jest reakcja ludzi, których mijamy, się pytają, co robimy, jak robimy i w ogóle. I to, że jak są zadania, w których trzeba wciągać ludzi do działania, to nie ma z tym problemu. A teraz przepraszamy, bo widzimy pana kolejarza, najprawdopodobniej.
Pomysł urodził się w naszych głowach, bo trzeba powiedzieć o dworcu bardzo wiele, bardzo wiele rzeczy, o których jeszcze ludzie nie wiedzą. I stwierdziliśmy, że gra miejska będzie taką najlepszą formą, ponieważ jest to uczenie przez zabawę.
Chcemy otworzyć dworce na świat i chcemy też, żeby świat otworzył się na dworce, że to nie są tylko przymusowe wizyty. Chcemy, żeby na dworcach działy się fajne rzeczy, między innymi różnego rodzaju wydarzenia kulturalne. Już mamy kilka takich różnych projektów na koncie i myślę, że będzie ich więcej, bo zainteresowanie jest też obustronne.
Dziękujemy wszystkim za wspaniałą zabawę. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście spotkamy się wszyscy na wiosnę 2012 na nowym, wspaniałym dworcu Wrocław Nowy Główny.